Udział w zachodniopomorskich obchodach sześćdziesiątej piątej rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej to główna misja, z jaką przybył do Świnoujścia okręt desantowy Floty Bałtyckiej Federacji Rosyjskiej Kaliningrad. Potężna jednostka majestatycznie wpłynęła do naszego portu w środę piątego maja i zacumowała przy zewnętrznej kei basenu północnego.
Dzień dobry. Witam. Как здоровье? Все нормально. Все нормально. Что у друзей наших? У Виктора. Все нормально. Все нормально. Привет большой к нему.
Na pokładzie okrętu przybyli do Świnoujścia nie tylko marynarze Floty Bałtyckiej, w tym żołnierze piechoty morskiej. Wśród gości jest także kilkudziesięcioosobowa grupa weteranów wojennych. Wizyta jednostki wzbudziła spore zainteresowanie mediów. Pierwszym punktem wizyty była zaimprowizowana na mostku okrętu konferencja prasowa.
Да-да-да, простите. Значит, мы э, очень будем, будем рады видеть жителей города Свиноустья. Э, программой визита предусмотрено посещение корабля. Значит, э, власти города выразили сожаление, что очень мало времени.
Dziennikarzy interesowały kulisy codziennej służby na imponującym desantowcu, wyposażenie jednostki i udział w ćwiczeniach. Kapitan okrętu przypomniał, że Kaliningrad jest dziełem polskich stoczniowców z Gdańskiej Stoczni Północnej, o czym do dziś zaświadcza ta pamiątkowa tabliczka. Dziennikarze interesowali się codziennym życiem marynarzy, ale w centrum uwagi gości znalazł się admirał Władimir Jegorow, były gubernator obwodu kaliningradzkiego, postać znana nie tylko w ojczyźnie. Władimira Jegorowa pamięta do dziś wielu mieszkańców Świnoujścia. W latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku był jednym z ostatnich dowódców floty byłego Z S R R stacjonującej w Świnoujściu. Z tamtego okresu gość wspomina obecnego prezydenta Świnoujścia Janusza Żmurkiewicza. Z naszego miasta zachował zresztą wiele ciekawych wspomnień.
Ну, я вспоминаю очень хорошо этот период. Я командовал в период восемьдесят третий — восемьдесят пятый годы. И после того, как я прошел еще ряд должностей, я э, выводил наше соединение в тысяча девятьсот девяносто втором году, двадцать девятого октября, из Свиноустья в военно-морскую базу Балтийск. Так что у меня связано со Свиноустьем не только воспоминания о службе, но и воспоминания о таком для нас памятном событии, как вывод соединения из Свиноустья, когда здесь наша деятельность прекратилась, и мы оставили здесь очень много друзей.
Kaliningrad pozostanie w Świnoujściu do dziesiątego maja. Załoga okrętu weźmie udział w uroczystych obchodach rocznicy zakończenia wojny w Świnoujściu, Gryfinie i Szczecinie. Jutro i pojutrze mieszkańcy naszego miasta będą mogli zwiedzać okręt. siódmego maja w piątek pomiędzy czternastą a piętnastą, a w sobotę w godzinach od trzynastej do piętnastej. Rosyjscy goście mają także w planach spotkanie z władzami województwa, prezydentem Świnoujścia, dowódcą ósmej Flotylli Obrony Wybrzeża i polskimi kombatantami. Szczegółowy program wizyty można znaleźć na oficjalnej stronie internetowej miasta w w w kropka świnoujście kropka p l.